Tbilisi.
No. Uwaga. W tym roku otworzyli. Wiedzie na górę na zamek.
Iz Ameryki.
Nie.
Z Polszy.
Z Polski.
Polsza.
No. Ładnie.
<laughs>
To fajnie, że to część metro.
No bo
A, właśnie, można tu jeździć za bilet z metra. Kosztuje wjazd 1 lari i chyba zjazd 1 lari.
A my mamy na wjazd i zjazd?
Trzeba mieć kartę na metro, no o, to ważna informacja. Tak to wszystko wygląda.
Hello. ეს მაგამოიხედე. <laughs> მაგარი ადგილია. Hello.
Jest restauracja, w której żeśmy przed chwilą byli. Słaby mają internet. Niestety.
ამერიკელებს გადავდი.
Oj, ten słynny most.
Mtkwari płynie.
Zwany czasem pod Paską, a tam z drugiej strony, zaraz zbliżymy się, to jest Pałac Prezydenta. No i dolna stacja. Tutaj tam są gorące źródła. To jest zbliżenie na gorące źródła. To są kopuły od sauen. No. No i jedziemy. Dojeżdżamy do zamku.
Czy to nie jest taki całkiem zamek?
No właściwie mury są, no.
O, jak pięknie Mtkwari wygląda z tej
Aha, i spójrz jak ten. Oczywiście. Tam brzeg jest fajny. Kanion.
Bo koniec podróży.